No, zmiany, które podjęli dzisiaj radni w trakcie sesji, są niezbędne do tego, żebyśmy mogli złożyć wniosek o dofinansowanie tego projektu, tego zadania i nie odpadli na ocenie formalnej. To są wymagania formalne, które musimy spełnić, żeby w ogóle marzyć o pozyskaniu dofinansowania na tą ambitną inwestycję, gdzie bez tego dofinansowania ona po prostu nie powstanie, więc ta decyzja i jednomyślność to jest jednak dosyć rzadkie, ale przy zmianie strategii wszyscy radni, którzy oddali głos, zagłosowali za tą zmianą, pokazuje, jak ważna, istotna jest ta inwestycja i jaki niesie w sobie potencjał. Wymagania konkursu mówią wprost, że w przypadku nowo tworzonej instytucji kultury, a Szkutnia taką instytucją miałaby być, musi być ta instytucja wpisana wprost w strategię rozwoju, w naszym wypadku strategię rozwoju miasta Włocławek. Musimy też mieć w wieloletniej prognozie finansowej zabezpieczone środki na tak zwany wkład własny, przy czym akurat wydatkiem niekwalifikowanym w tym wypadku jest kilkanaście milionów złotych podatku VAT, który mamy nadzieję odzyskać w przyszłości, no ale musimy go wskazać w wieloletniej prognozie finansowej między innymi, bo też wkład własny wydatków kwalifikowanych. Krótko mówiąc, te decyzje Rady Miasta dają nam zielone światło na to, żebyśmy do końca miesiąca mogli złożyć wniosek o dofinansowanie na nową instytucję, która z badań rynku może przyciągnąć do Włocławka ponad 200 tysięcy turystów rocznie. A my akurat szykując ten wniosek o dofinansowanie celujemy w środki Unii Europejskiej w ramach programu Feniks kierowanego do miast takich jak Włocławek na instytucje kultury. Natomiast tutaj mówimy o pierwszym etapie, bym powiedział takim lądowym. W drugim etapie projektujemy, tutaj prace nadal trwają, oczyszczenie portu letniego, umocnienie linii brzegowej, tak żeby no, jednak ta instytucja kultury, która ściśle jest związana z flisactwem wiślanym, z Wisłą, z królową polskich rzek, żeby no, też miała dostęp do wody odpowiedniej jakości. Nie ma drugiej takiej instytucji w naszym kraju, a i w tej części Europy. Po drugie, historia żeglugi śródlądowej w naszym państwie jest dużo większa od historii żeglugi morskiej, co zrozumiałe całkowicie, więc mamy o czym opowiadać. Jest to obszar no nie chcę powiedzieć zaniedbany, ale zupełnie porzucony przez właśnie możliwość zwiedzania czy na cele turystyczne, a tutaj jeszcze zakładamy coś, co nazywa się archeologią eksperymentalną, czyli odtwarzaniem na podstawie dostępnych źródeł, a przecież dokumentacji technicznej nie ma z XV-XVI wieku, czyli na podstawie tego, co archeolodzy wykopią i wydedukują, odtwarzanie obiektów, które pływały po rzece. Szkuta to był statek, który mógł przewozić jednocześnie ponad 100 ton. Ładunek o masie 100 ton. Szkuta miała 30 metrów długości, 7 szerokości, maszt 20-metrowy, żagiel o powierzchni 120 metrów kwadratowych, więc to był ogromny obiekt pływający, który pływał po ówczesnej autostradzie, która budowała państwo Jagiellonów, a we Włocławku w dodatku była królewska komora celna, więc wszystko, co pływało, musiało być opłacone we Włocławku z daniny, która należała się królowi.
Wszelkie zadania, które realizowane są w mieście na rzecz mieszkańców w różnym zakresie, czy to infrastruktura drogowa, która dzisiaj jest bardzo emocjonalnie na sesji przedstawiana, bo mieszkańcy różnie rozpatrują budowę ścieżek rowerowych, które są niezbędne i trzeba czasami wyjaśnić, dlaczego tak, a nie inaczej. Natomiast pyta Pan o sprawy związane ze sportem, turystyką, kulturą. One są bardzo ważne dla miasta, dla mieszkańców w kontekście tego, co robi miasto i Rada Miasta, ale również marszałek województwa, bo pamiętajmy, przed kilkoma dniami uruchomienie przekazanego przez starostę budynku na rzecz właśnie Centrum Nauki i Kultury, na które to marszałek da środki i sfinansuje, to również marina, którą marszałek kupi i tam Centrum Sportu nie tylko dla mieszkańców Włocławka, ale dla regionu. I Szkutnia wpisuje się w te wspólne działania, więc oczywiście wszystko, co wiąże się z rozwojem, usprawnieniem, czyli rozszerzeniem oferty dla mieszkańców, zawsze Platforma będzie głosowała za tym. Szczególnie, że są to projekty, które były planowane w poprzedniej kadencji jeszcze za pana prezydenta Marka Wojtkowskiego, który w tej chwili jako członek zarządu województwa bardzo wspiera różne działania marszałka w tym zakresie.
Pomysł jest ciekawy. Prawo i Sprawiedliwość Popiera ten projekt na Komisji Budżetu w miniony czwartek. Radni Prawa i Sprawiedliwości zagłosowali za, bo pomysł jest warty poparcia. Oczywiście będziemy się przyglądali, jak to będzie realizowane i czekamy na ten finał. Jeżeli to ma uatrakcyjnić miasto i ma spowodować, że więcej turystów będzie chciało oglądać, a będzie to też podtrzymaniem i pokazaniem naszych tradycji związanych z Wisłą, z transportem na Wiśle, z budownictwem obiektów wodnych, jak najbardziej.